W dniu dzisiejszym krętymi ścieżkami zawędrowaliśmy nad Jezioro Bolesławskie w okolicach Bolesławia. Tutaj jest taki punkt widokowy i zobaczcie, jak się to jezioro tutaj prezentuje. Tam pracują jakieś maszyny z zakładu w Bolesławiu. No a tutaj no to jezioro się teraz powiększa. Tutaj zobaczcie, tam w dole kiedyś rosły drzewa, teraz te drzewa są zatopione już, także tutaj podnosi się stan tej wody w tym jeziorze. No i za niedługo cały ten dół tutaj zostanie wypełniony wodą. No tutaj chyba wielu kładowców jeździ, bo ślady są. Zakaz kąpieli, grząskie dno. No i tutaj te już w niedługim czasie umierające drzewa będą. No to już te sosenki są w wodzie.
No to teraz trzeba wejść z powrotem na tą górę. Ale tu jeszcze wam pokażę to jezioro. Tutaj jest szlaban. No i tu jest taka droga tam dojazdowa w dół. No i widocznie tutaj można było gdzieś tam w dół tego, no teraz jeziora wjechać. No aktualnie ta droga już jest pod wodą. Także bardzo szybko tutaj woda przybiera. Parę minut temu przejeżdżaliśmy koło drogi tutaj, która została zamknięta, wyłączona z ruchu, no bo już woda dochodzi do samej drogi. Także tereny tutaj w okolicach Bolesława czy Bolesławia, no, są zalewane po zamknięciu kopalń w tym rejonie.